Witam. Bitwa leningradzka, toczona od końcówki 1941 roku aż do początku 1944 roku, należy bez wątpienia do najdłuższych starć okresu II wojny światowej, obok, myślę, takich jak bitwa o Atlantyk. Starcia niewątpliwie dramatycznego, interesującego, ale stosunkowo rzadko obecnego na planszach gier wojennych. Wynika to z tego, że same walki w okolicy Leningradu miały często charakter bardzo statyczny, bardzo krwawy, bardzo brutalny, natomiast <clears throat> mało interesujący dla twórców gier wojennych, ponieważ nie były to starcia o charakterze jakimś szczególnie manewrowym, szybkim, takim, którym pozwalałoby stworzyć rzeczywiście interesującą grę. Dlatego też front wschodni w grach wojennych istnieje głównie w przypadku takich bardzo udanych jak na realia gier wojennych tytułów, jak te poświęcone bitwie pod Moskwą, bitwie stalingradzkiej, bitwie na Łuku Kurskim. Ale o Leningradzie zapomnieć się nie da. Dla Rosjan to symbol właściwie równoważny ze Stalingradem. To przede wszystkim symbol niezliczonych ofiar, które poniosła zarówno armia radziecka, jak i ludność cywilna, która w oblężonym Leningradzie masowo marła zarówno w wyniku niemieckich bombardowań i ostrzałów, jak i w wyniku głodu. Dlatego też temat oblężenia Leningradu, choć jak powiedziałem średnio ciekawy dla twórców gier, pozostaje tematem bardzo ciekawym dla twórców książek. Oczywiście inaczej do tematu podchodzono, zanim dostaliśmy pełen dostęp do sowieckich archiwów. Inaczej zaczęto do tego podchodzić w momencie, kiedy na pewien czas przynajmniej w latach 90., właściwie już pod koniec lat 80. nawet, ale przede wszystkim w latach 90. otwarto rosyjskie archiwa i historycy mogli pisać nieco swobodniej, korzystając z lepszych źródeł informacji. Książka Leningrad 1941-44 Ryszarda Dzieszyńskiego niestety nie należy do tych pozycji, które mógłbym w ten sposób opisać. Książka ta wyszła oryginalnie w latach 80. w ramach serii Historyczne Bitwy. Jak wspominałem kiedyś, książki z serii Historyczne Bitwy wydawane przed 89 rokiem można niejako podzielić na dwie kategorie. Te poświęcone II wojnie światowej z przyległościami i te poświęcone czasom wcześniejszym. O ile te poświęcone czasom wcześniejszym często są co najmniej kompetentne, a niektóre z nich wciąż mogą być pozycjami ciekawymi, godnymi lektury i interesującymi, tak te poświęcone II wojnie światowej, a przede wszystkim II wojnie światowej na froncie wschodnim, są najczęściej do bólu przeżarte sowiecką propagandą i trudno je uznać za pozycje interesujące. Nie inaczej było z Leningradem. To też zaskoczyło mnie, że Bellona wydała tę książkę ponownie.
Z nową okładką, dodatkowo, jak sam autor twierdził, w wersji wzbogaconej, uzupełnionej i poprawionej. Książka ta trafiła w moje ręce jako prezent. Sam bym jej raczej nie kupił, biorąc pod uwagę okoliczności jej pierwotnego wydania, ale skoro już ją miałem, to wypadało przeczytać, a co za tym idzie, podzielić się z wami uwagami. I niestety nie są one zbyt pozytywne. Książka z jednej strony jest kopalnią wiedzy, ale określenie z jednej strony jest tutaj bardzo istotne. Książka jest pisana z perspektywy sowieckiej. I mamy tutaj na przykład masę niezwykle szczegółowych informacji o pozycjach sowieckich jednostek w okresie walk pod Leningradem na wszystkich etapach tych walk, a jednocześnie aptekarskie wręcz ilości informacji o Niemcach. Mamy relacje właściwie ze wszystkich szczebli dowodzenia wojsk sowieckich, od jakichś tam dowódców po żołnierzy, którzy mieli dokonywać jakichś niesamowitych wyczynów. Dzisiaj wiemy, że spora część tych wyczynów była często wymyślana przez propagandę, a jednocześnie w przypadku strony niemieckiej takich relacji praktycznie w książce w ogóle nie ma. Autor niekiedy wręcz przyznaje, że nie wie, o co chodzi, nie wie, co się stało, brakuje mu dobrych informacji. A czemu brakuje tych dobrych informacji? Otóż wystarczy spojrzeć na koniec książki, mianowicie do bibliografii. Zawsze zachęcam tych ludzi, którzy powiedzmy nie mają tej wiedzy, że tak powiem, fachowej, aby jeżeli kupujecie książkę i nie wiecie, czy chcecie tę książkę kupić, czy warto ją kupić, czy będzie ona dla was ciekawa, zaczynajcie zawsze od zajrzenia do bibliografii. To jest rzecz, którą uczą na samym początku studiów historycznych i jest to taka, powiedziałbym, bardzo dobra rzecz. Bo jak już spojrzycie często, nawet jeżeli nie znacie tych książek, bo oczywiście jest duże prawdopodobieństwo, że tych książek nie znacie, to spójrzcie najczęściej na nazwiska, języki i ilość pozycji. To już da wam często ogólną informację, o co chodzi. I rzeczywiście, książka pisana jest głównie, jeżeli chodzi o bibliografię, oparciu o pozycje polskie, rosyjskie, aptekarską ilość pozycji w języku angielskim i równie niedużą ilość pozycji w języku niemieckim. I tu w zasadzie wszystko nam wyjaśnia. Autor opierał się przede wszystkim na opracowaniach sowieckich. Co prawda, trzeba mu oddać i bądźmy tutaj uczciwi. Robiąc ponowną edycję tej książki, ujął w niej wiele rzeczy, których w latach 80. nie mógłby ująć. Na przykład pisząc o sowieckich operacjach, autor nie ma problemu, aby pisać o nich mocno krytycznie. Pisze o niskich kompetencjach rosyjskich generałów, o krwawych i bezsensownych atakach na ura, o tym, jak stosunkowo niewielkie często siły niemieckie były w stanie powstrzymać bardzo duże siły sowieckie, nie w wyniku jakichś tam nawet geniuszu niemieckich żołnierzy i ich wybitnych zdolności wojskowych, ale przede wszystkim w wyniku drastycznej niekompetencji rosyjskich dowódców wszystkich szczebli.
A jednocześnie jakoś jednak ci fatalnie dowodzeni Rosjanie byli w stanie tę bitwę wygrać. I tu autor także pokazuje zmiany, jakie zachodziły przez te lata. Częściowo zmiany wynikające z czysto logicznych kwestii, jak to, że Stalin, widząc niekompetencje dowódców, po prostu ich odwoływał. To trzeba Stalinowi przyznać, że w odróżnieniu od Adolfa stosunkowo rzadko pakował swoje paluchy bezpośrednio w dowodzenie na poszczególnych odcinkach. Raczej wychodził z założenia, że dowodzenie należy zostawić generałom, on będzie zajmował się sytuacjami, kiedy to powiedzmy wchodzą w grę kwestie polityczne. Owszem, często prowadziło to do rzeczy tragicznych, jak choćby idiotyczne wojskowo zdobywanie Kijowa tylko po to, żeby zdobyć go na rocznicę rewolucji. Natomiast generalnie można powiedzieć, że Stalin miał tutaj trochę więcej oleju w głowie niż austriacki malarz. O tym autor też pisze. Więc to nie jest tak, że książka jest napisana rzeczywiście całkowicie w duchu lat 80. Widać, że została nieco przerobiona, ale tego jest za mało. Nadal poza tym czuć w tej książce miejscami kwestie, które dzisiaj by już nikt nie napisał, a w tamtych czasach były rzeczą powszechną. Tak jak na przykład, kiedy autor pisze tutaj o walkach Dywizji Błękitnej, czyli jednostki złożonej z hiszpańskich ochotników wysłanej na front wschodni przez generała Franco. Temat bardzo ciekawy skądinąd, ponieważ Franco, tworząc tę dywizję, wykorzystał ją, aby na przykład pozbyć się z Hiszpanii ludzi, którzy mu też byli nie po drodze, jak na przykład różnej maści radykałów z falangi i tak dalej. Natomiast tutaj autor pisze na przykład, że dywizja hiszpańska w sporej części składała się z dawnych żołnierzy republikańskich, których wysłano na front wschodni za karę. No już ja to widzę, przecież ci żołnierze to zwialiby z tej dywizji, jak tylko by się im pierwsza okazja trafiła. Tymczasem dywizja błękitna walczyła na froncie wschodnim bardzo dzielnie, ponosząc duże straty, ale nie notując jakiejś takiej kosmicznej ilości dezercji w porównaniu na przykład gdyby z innymi dywizjami państw sojuszniczych. Więc takich kwiatków jest niestety w tej książce sporo, ale tym, co najbardziej razi i tym, co sprawia, że mimo wszystko trudno mi tę książkę dzisiaj komukolwiek polecić, to jest ta jednostronność, że książka jest pisana od początku do końca od strony sowieckiej, a od strony niemieckiej jest tych informacji naprawdę niewiele, biorąc pod uwagę, do jakich materiałów mamy dostęp przede wszystkim. Bo ja rozumiem, że za czasów, powiedzmy, PRL-u autor mógł mieć ograniczony dostęp do niemieckich źródeł. No jasne. Ale nawet zakładając, żeby autor nie czytał jakoś biegle po niemiecku, bo też nie każdy musi znać wszystkie języki świata, to w dzisiejszych czasach dostęp do niemieckiej literatury poświęconej frontowi wschodniemu po polsku, nie mówię już nawet po angielsku, jest naprawdę duży. Wydano sporo dzienników, opracowań i tak dalej i myślę, że można by spokojnie tę książkę nie tyle przeredagować, tak jak zrobił to autor, ile po prostu napisać ją od początku, uwzględniając to wszystko, co wiemy.
Tym, co w tej książce zostało jedynie zasygnalizowane, aczkolwiek też nie całkowicie pominięte, to jest kwestia losu ludności cywilnej. Bowiem los ludności cywilnej w Leningradzie jest, moim zdaniem nawet, być może dla niektórych zabrzmi to trochę bluźnierczo, ciekawszy, chociaż w tragicznym tego słowa znaczeniu, od działań wojennych, które toczyły oddziały wojskowe wokół Leningradu. Te bowiem bardzo często, jak powiedziałem, miały charakter statyczny. Owszem, miały miejsce takie operacje bardziej dynamiczne, jak na przykład walki w rejonie Tichwina, natomiast przez większość czasu walki toczyły się na stosunkowo niewielkim obszarze i miały charakter takiej mocno przepychanki. Natomiast to, co się działo w samym Leningradzie, z jednej strony dramatyczne próby ludności cywilnej, która zmagała się z potwornym głodem, brakami wszystkiego, z jednej strony, bombardowaniami i ostrzałem artyleryjskim niemieckim z drugiej strony, a jakby z tego było jeszcze mało, z trzeciej to miała nad sobą całą tą wierchuszkę komunistyczną, która, jak wiemy z własnego doświadczenia polskiego, nigdy ludziom życia nie ułatwiała. A jakby jeszcze tego dodać, jakby tego jeszcze wszystkiego było mało, to mieli jeszcze ludzi z Moskwy. Ponieważ o ile władze komunistyczne w samym Leningradzie, rozumiejąc powagę sytuacji, czasami pozwalały sobie nawet na pewne działania, które w obrębie Związku Sowieckiego byłyby, no powiedzmy szczerze, tak nie do końca akceptowalne, tak na przykład po wojnie wszyscy ludzie odpowiedzialni za takie działania zostali natychmiast postawieni przed sądami, oskarżeni o odchylenia itd., itd. To, jak ludność cywilna radziła sobie z tym głodem, jak wynajdowano różnego rodzaju zamienniki żywności, niekiedy wręcz brzmiące z jednej strony groteskowo, a z drugiej strony naprawdę strasznie. To wszystko jest fascynującym tematem. W książce zostało zasygnalizowane. Oczywiście, trzeba to zaznaczyć, na temat Leningradu wyszło dużo więcej książek. Dlatego, jeżeli będziecie chcieli przeczytać jakąś książkę na ten temat, to macie w czym wybierać. Dzisiaj już nie ma z tym problemu, ale jeżeli będziecie chcieli mieć jakąś jedną książkę na ten temat, to mogę spokojnie stwierdzić, nie powinna to być ta książka.